Które... Do boju Legio właśnie rozpoczęli spotkanie. Oni są przy piłce. Astis. Dobre przejęcie podania w środku pola. Świetna sygnalizacja i mamy przerwaną akcję. Spalony. Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela. Jacek Kieł. Brzyski. Brozi.
Sprytnie teraz. Ładne dośrodkowanie. No i obrońca poradził sobie z tym zgraniem. Vrdoljak. Ale znakomicie! Wybita piłka przez przeciwnika. Jest dośrodkowanie. Dobre dośrodkowanie, ale dobra interwencja obrońców. Przejęli piłkę. Dobra pozycja do oddania strzału. Jacek Kiełb. Ładna dwójkowa wymiana piłek. No, przydałoby się dośrodkowanie. Akcja skrzydłem. Jest szansa. Nieudana próba.
Chyba pogoda tutaj dzisiaj przeszkadza snajperom.
Broś. Vrdoljak. Jodłowiec. Astis. No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie. Wania Markowicz. No, już blisko pole karne. Żyro. Broś. Tomasz Jodłowiec. Michał Kucharczyk. Przejęcie w obronie i koniec ataku.
Czy utrzyma się przy piłce? Dobra okazja! Od bramki za moment wznowienie gry. Ivica Vrdoljak. No dobra. I mamy rzut rożny dla Korony. Wania Markowicz. A udało mu się odebrać piłkę. Ależ fatalne podanie. Piłka praktycznie trafiła w przeciwnika. Wymieniają piłkę między sobą. No i piłka dalej w grze po tej interwencji. Pięknie odebrał we wspaniałym stylu.
Vrdoljak. Tomasz Brzyski. Ivica Vrdoljak. Broś. Koniec pierwszej części spotkania. Remis bezbramkowy. Nie wiem, co zaproponują trenerzy obu zespołom. Było ciekawi w drugiej połowie, ale my Państwu możemy zaproponować, byście Państwo zaparzyli sobie filiżankę kawy.
Tak, a jeśli chodzi o przekąskę, to proszę popatrzeć na nich. Na razie po pierwszych 45 minutach wygląda na to, że mają zimne nóżki.
Pierwsza połowa nudna, mało strzałów, mało okazji do zdobycia gola, jest bezbramkowy remis. Jak sądzisz, czy zmieni się to w drugich 45 minutach?
Gdybym chciał być optymistą, powiedziałbym oczywiście, ale ponieważ widziałem już wiele spotkań piłkarskich, w których nic się nie zmieniało, poczekam spokojnie do końca.
Przechwyt, ale nie opanował. Saganowski. Szansa dla Legii. Czekamy na dośrodkowanie. Może być groźnie. Dobry blok i oddalone niebezpieczeństwo. Tomasz Jodłowiec. Żyro. Powinien dośrodkować. Jodłowiec. Może się z tego rozwinąć ciekawa akcja. Pewna i spokojna interwencja bramkarza.
Ależ anemiczny był ten strzał. Górą bramka znowu w tej sytuacji i wciąż mamy remis.
Wania Markowicz. Jak zareaguje na to wydarzenie arbiter? Sędzia ukarał gracza żółtą kartką. Na powtórce widzimy wyraźnie, że był tutaj faul.
Na szczęście sędzia był blisko całej sytuacji i słusznie odgwizdał przewinienie.
Wciąż mamy remis i nie dziwię się decyzji trenera. Postawił na gracza nowego z zapasem sił. Może on odmieni losy tego spotkania. Uwaga, Legia w ataku. Strzela! Legioniści wznowią grę od linii bocznej. Tomasz Jodłowiec. Świetna współpraca. Udanie przerwali tę akcję. Mamy aut i rozpocznie Korona Kielce. Bania Markowicz. Kucharczyk. Z poświęceniem świetna, pewna interwencja, jęk zawodu kibiców rywali.
Szanowni Państwo, przypominamy, że w sklepie z upominkami jest do nabycia nowa oficjalna kolekcja.
Kapitalnie przyjął, mimo że cały czas go atakują. Jodłowiec. Ależ walczą o piłkę. Brzyski. Spalony. Zawodnik zbyt szybko ruszył do piłki.
Grozi. Kapitalna wrzutka! Koniec akcji, piłka wybita przez rywala. Ależ piękne wejście. Ślizgiem dotknął piłki w powietrzu. Szansa! Ale świetnie zablokował. Legia rozpoczyna od rzutu z autu. Będzie zmiana zawodnika. Michał Żyro. Saganowski. Uderzenie w stronę bramki. No pewnie to chwycił. Dobre to podanie głową. Wspaniałe podanie. Dobra okazja. Piłka już poza boiskiem i oto rzut rożny. Brawo, nie daje się pokonać po kolejnym stałym fragmencie, tym razem rzut rożnego.
Mamy nadal wynik remisowy, ale tylko wspaniała interwencja bramkarza zapobiegła utracie bramki.
Trytko. Już naprawdę niewiele do końca, tylko 5 minut i wciąż remis. No brawo, świetne wyjście z wodem. Oto i statystyka meczu.
Posiadanie piłki, jak widać, podobne, bardzo wyrównany mecz.
Zdecydował się na strzał. Bramkarz nie miał zbyt wielu okazji do interwencji.
Był na tyle bezrobotny, że mógłby się zgłosić do pośredniaka.
Wyraźna zmiana taktyczna. Mamy remis w drugiej połowie spotkania. Trener zdecydował się na wprowadzenie gracza ze świeżym zapasem sił. Saganowski.
Michał Żyro. No, chyba nie do końca o to mu chodziło. Blisko już do bramki. Michał Żyro. Niestety w tym meczu nie oglądaliśmy bramek i nie zobaczymy. Koniec spotkania.
Informujemy, że pociągi